Siemaneczko wszystkim, tu BunnyKarli i witam Was w kolejnym odcineczku z wyzwania Rodziny Królewskiej. Tak jest, przed Wami Persefona, która właśnie ugotowała tort. Tak, bo będą urodziny, będzie też poród i nie mogę się doczekać. I zaraz musimy szybko Jedi zdmuchnąć świeczki, ponieważ on już nam tutaj, widzicie, to jest tak na styk. I zaraz wszyscy tutaj wszystko musimy tutaj dać. Dobra, jak zwykle świeczki mi znikają. I have no idea why. Nie wiem dlaczego. Ty musisz iść na wakacje. Ale ty masz 3 dni wolnego, więc nie rozumiem dlaczego. Ale okej. Dobra, zaraz musicie iść tutaj. Tak. I dzisiaj będzie, że tak powiem, trochę... Może no musimy trochę podskoczyć z wypełnianiem tego wyzwania, ale dobra. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Dobra, Jadeite. Boże, ciekawe jak on się będzie prezentował, jak taki maluszek, co nie. Ja jestem bardzo ciekawa, czy on będzie podobny właśnie do Persefony, czy do Evandera. Hehe. Jestem bardzo ciekawa. Dobra, póki ty to do niego pójdziesz, to minie. A ty jesteś zły, bo z nikim nie masz ten. Dobra.
Coś tam gadaj ze swoimi tymi, ze swoim bratem o czymś. Czy nie chcesz? Nie chcesz? Nie chcesz, dobra. Wander, idziesz z małym? Tak, o Boże, ciekawe. Ja w ogóle nie mam modów, nie mam włosów dla dzieci, absolutnie nic. I chyba muszę poszukać wszystkiego od nowa, także zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jestem ciekawa też, co się nam urodzi, bo Persefona jest chyba w drugim... A nie, to zaraz też będzie! Wow! Okej, dobra, lecimy z tym. Lecimy. Dobra, lecimy, dajemy. Okej. Chwila. Chwila, moment. Dajesz. Gdzie idziesz się przykręcać? Oh my god. No. Pyk. Dobra. Oh my god. Ja nie mam tego multiskill. To chyba nie. Creative Genius. No dobra, no niech będzie. I cecha. Oh my god. Absolutnie nie mam pojęcia. Kurczę, nie ma nawet takiej dziecięcej cechy. Ale zawsze wiem, że mogę zmienić. O matko, naprawdę. Dobra, to niech będzie wesoły. Niech będzie wesoły. Idziemy przerabiać tego pana i widzimy się za chwilę. Tak się nam prezentuje nasz Jadeite bez niczego, ale myślę, że lecimy z tą przeróbką i zobaczymy, jak się naprawdę prezentuje. Także no, jedziemy. No i proszę bardzo, tak prezentuje się nasz mały. Ja wiem, że dodaję im wszystkim takie same, tylko że w innych kolorach ubrania, ale powiem wam, że ciężko jest znaleźć coś, szczególnie w takiej epoce. I mam trochę ograniczenia. Jeszcze nie wiem, do kogo jest podobny, ale okej. <laughs> Dałam mu takie właśnie bardziej falowane włosy, chociaż na początku miałam inną fryzurę, ale okej, niech tak na razie będzie. On ma chyba dosyć taką delikatną urodę i chyba, nie wiem, zobaczymy, jak dalej będzie. I dałam mu ten strój i jeszcze ten, ale jeszcze zobaczymy. No i na razie zrobiłam mu jeszcze do spania. Muszę się wybrać znowu na mody i coś ściągnąć i popatrzeć. Także dobra, lecimy dalej do gry, co nie?
Powiedzcie mi tylko, czy wy jesteście głodni wszyscy? Nie, bo dopiero co jedliście, bo dopiero co było święto. Więc dobra, dodaj świeczki urodzinowej. Ty później będziesz miała, tak. Ciebie też postarzymy. I potem, tak. Ty już dawno miałaś mieć urodziny, więc cię postarzymy. Też w tym dniu miała mieć, ale że zaszła w ciąży, no to wiecie. Dobra, możesz iść siku. Pozwalam ci. Tutaj proszę. A tobie muszę zategować łóżko. Nie będę dużo zmieniać w tym pokoju. No może usunę parę rzeczy. Dobra, zobaczmy. Kurczę, dopiero co ściągnęłam, to łóżko jest fantastyczne i już muszę je odtagowywać. No dobra, no. Czy ja mam jakieś z modów łóżko w tym stylu? Powinnam mieć, ale nie pamiętam. Zaraz zobaczymy. Chyba coś mam takiego, ale no dobra. No to... Okej, niech będzie. Znowu będę musiała się wybrać na mody. <laughs> A, zawsze tak jest. No ale okej, niech będzie. To bye bye. Kupimy ci biurko, żeby nie było. To może być, ale biurko ci kupimy. Tu, proszę. Proszę bardzo, żółciutkie. Pyk. Do odrabiania lekcji. Proszę bardzo. I tutaj stołek. Jakiś stołek chciałam. No nie, to nie. O, to. Tak. I ma być żółty. A może biały? Nie, damy żółty. Dobra. Ale to nie jest ten kolor. No nie mówcie mi. Dobra. Albo nie. Albo ten. O nie, są same okropne kolory. Dobra, na razie niech będzie to. Albo nie, nie podoba mi się. Bardzo mi się to nie podoba i niech będzie to. O! Elegancko. Dobra, jakieś zabawki masz. Masz jakąś tą. Wszystko masz, facet. Może jakiegoś misia ci kupimy, żeby nie było, że jesteś taki sam. Ale nie tego chyba. Jakąś zabawkę, nie wiem, dinozaura? Smoka ci kupimy, tak. O. A nie, to jest też dinozaur. Dobra, powiedzmy, że to smok. Tak. A nie, Drago, dobra, może być. Proszę bardzo.
Elegancko. A czy ja mam jakąś na zabawki taką starą z modów? Mi się wydaje, że chyba mam. I to będzie lepsze. To będzie lepsze, to jest zbyt, zbyt takie nowoczesne. O proszę! A może byście chcieli jakiś filmik z modami historycznymi, żebym nakręciła, których ja na przykład używam? A jeśli tak, to dajcie mi znać, czy byście byli zainteresowani. Może mi się jakoś to uda wszystko ten. O Boże! Kobieto, musisz się zająć dziećmi. O, wszyscy są brudni. Nie, tylko Ametyst jest brudny, więc dobra. Daj kąpiel. Ty tylko chcesz iść spać, więc możesz iść spać. A ty jak tam mały? Ty chcesz się bawić, więc proszę bardzo, możesz się iść bawić. Czy ty masz zrobić coś do pracy? Za 3 dni masz dopiero. Więc będziemy ci nabijać. Będziemy ci nabijać umiejętności. Poza tym... Boże, gdzie tu wszystko jest? Ja naprawdę... Ja gubię, ja za każdym razem to mówię, ale ja się gubię w tym domu. Bez kitu. Dobra. Ja postanowiłam coś takiego, że chyba wam to mówiłam, ale postanowiłam, że chyba tutaj nie będzie tego do... Nie będę robić Evanderem tych wszystkich rzeźb, ponieważ mi do niego to w ogóle nie pasuje, jako do osoby. Więc myślę, że mogę mu na maksa dać inne, że tak powiem, jak to się nazywa? Umiejętności. Na przykład fitness i może logikę. Logika i tak pójdzie razem z pracą. Więc może i charyzma też, więc nie wiem, zastanowię się jeszcze. Ale może właśnie tą wredną tam taką, bo w końcu on jest wredny. Dobra, chcesz spać? Gdzie ty jesteś? Ty miałaś go wykąpać. Idziesz go wykąpać? A, dobrze. Dobrze, idziesz go wykąpać. Ty się bawisz, ale też chcesz iść spać. Okej. A wy jesteście toddlerami, dobrze. Bo ja nie pamiętam, bo ja często nie pamiętam. No, nie miałaś go wykąpać. A nie, on jest wykąpany, dobra. Dobra. Uff, wszystko jest dobrze zrobione. Dobra, idź. Pipi. Dobra, a ty? Co sobie jest?
Że czujesz presję. Jaką ty możesz czuć presję? My God. Dobra, ty miałeś grać. Nie, jesteś za bardzo ten. Dobra, wypalony. Ja wiem, ale ty masz 3 dni. Dobra, to idziesz się zrelaksować. Proszę bardzo. Take brisk shower. O, stracił zęba. No dobra. Czy możesz dać to do wróżki zębuszki? O nie, i jeszcze jest ten potwór. Nie bądź przestraszony. A gdzie to jest? Gdzie to jest? A, już się zaprzyjaźnił. No widzisz, elegancko. Żeby wypadł mu ząb, musi umyć zęby. Okej. I potem do wróżki zębuszki może. No okej, no. Niech tak będzie. Persefona, ja nie mogę się doczekać, kiedy ty urodzisz już, bo ja już chcę. I połóż Sapphire. Dobra, ale on jest zajęty. Pipi. Już? Oh my god. Czy mogę... Czy on ma to w tym ekwipunku? Nie. W ogóle, czy on chodzi do szkoły? Boże, zapomniałam. Bo ja mam tego moda. Oh my god, zapominam ciągle. Tak. Dołącz do szkoły. No i co? Już? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Dobra. I tu zrelaksuj się w gorących źródłach. Proszę bardzo. Ty chcesz iść spać. Dobrze. Dobra. Chcesz iść spać? Może jeszcze sobie, że tak powiem, poćwicz. Ty możesz się jeszcze załatwić tu, jak jesteś już przy okazji. Tak. I jak to się nazywa? Właśnie miałeś... Idziesz do szkoły? Za 3 dni dopiero? No dobra, no. Połóż małego do spania. Dobrze, tutaj. Dzisiaj taki dzienny, taki rodzinny trochę ta rozgrywka się zrobiła, ale okej. I właśnie jeszcze Persefono musimy machnąć obrazy. Boże, jeszcze ten ogród! Ja kompletnie zapominam o tym ogrodzie. Cały czas. Czy coś tu rośnie? Nie, bo ja chyba nie mam nic na jesień. Niedługo zima. Dobra. Persefona, ja wiem, że nie chcesz ten. A nie, ja kołyskę kupię. Tak, bo chcę mieć kołyskę. I chyba przeniosę panią naszą tą w jakieś inne miejsce, ale Myślę, że... Okej, na razie dziecko kolejne damy tu. Ja skopiuję żyrandol i kołyskę dam jakąś białą i potem będę kminić, jak będzie wyglądać ten pokój, bo on nie ma okien. Pyk. Nie ma nic okien, bo mi tu okna nie pasują i to jest dziwne. <laughs> Także zobaczymy. Dobra, gdzie wy wszyscy jesteście? Czy ty jesteś zrelaksowany? Jesteś bardzo zrelaksowany, więc możesz do pracy, że tak powiem. O, już ten, dobra. Jesteś bardzo zrelaksowany, cieszy mnie to. Silas, proszę bardzo, możesz sobie zjeść. Masz high life tutaj. Ja ci zazdroszczę normalnie, też bym chciała mieć. Nie! Nie, nie. Oh my god, Silas, nie, ty nie możesz. Nie, nie możesz odejść z pracy. Nie możesz. Dobra, wszystkie dzieci są git. A ty miałeś iść spać, a nie mieć drzemkę. I czy możesz dać... Nie możesz, ale dobra. Dobra, i ty? Czy już możesz rodzić? Nie, jeszcze nie, jesteś głodna. I musimy malować obrazy, bo potrzebny jest nam chyba 12 masterpiece. <laughs> I ja nie wiem, czy o te, co mamy na dole, się liczą, bo niektóre są masterpiece i niektóre excellent. Boże, ten ile kosztuje? Ale okej, dobra. Dobra, Evander, już pójdziesz spać. A nie, wykąpiesz się najpierw. Najpierw się wykąpiesz, weźmiesz sobie relaksującą kąpiel z Milk Honey and Oatmeal Soaks. Dobra, już się natrenowałeś i teraz pójdziesz sobie kąpu kąpu. O, zaczął się poród. Właśnie wtedy, kiedy skończyłam malować obraz. Czy ja mam tam w ogóle drzwi? Oczywiście, że nie ma! <laughs> Więc jak ja chciałam rodzić tu? Boże, nieprzygotowanie kompletne. Dobra, tą ramkę na razie sprzedaję. Już możesz tu iść rodzić? Możesz. Evander, chodź tu może.
Panika przyszłego rodzica. Tak, chodź tu. Niestety, wybacz, ale nie pójdziesz spać. Musisz być przy porodzie. Dobra. Zobaczmy, co to będzie. Co to będzie? Mam nadzieję, że nie bliźniaki. <laughs> Ja to zawsze mówię, a wychodzi zawsze, że są te bliźniaki. No już, czekamy. O, dziewczynka! Czyli Persefona nie będzie tylko jedną dziewczyną w tej, jedyną damską, jedyną kobietą w tej rodzinie. Bardzo mnie cieszy. I tak, ja już mam imię, tak jak wam kiedyś mówiłam, że ja będę dawać tutaj dzieciom imiona po kamieniach szlachetnych. I jest pewien kamień, który, że tak powiem, perfekcyjnie będzie idealnie do tej żółtej ery pasował, czyli cytryn. Citrine. I myślę, że idealnie pasuje to imię do dziewczynki. Także bardzo mnie to cieszy. Pyk! Uff. Dobra. Dziękuję ci, panie, <laughs> za niebliźniaki. Cieszysz się? No dobra, jesteś. Jesteś wesoła. Masz high life tutaj i w ogóle. Dobra. Co tu jest? Może... Dobra. Ale dlaczego nie mogę postarzyć? Bo co? Aha, okej. No dobra. To poczekamy jeden dzień. Dobra, ty się cieszysz. Wow. Jestem zaskoczona. I dobra, idź spać. W ogóle wszędzie tu jest światło. Wszędzie tu jest światło włączone, a potem ja się dziwię, że jest tyle, że tak powiem, rachunków. I Persefona ma urodziny, więc zaraz dmuchniemy nią świeczki. Ty chodzisz sobie w gaciach. A po co? No idź siku, właśnie ci daję. I wybacz, Persefona, że to tak będzie wyglądać, ale niestety. Tutaj. Tak. I zdmuchniesz sobie świeczki. Dobra. Tu. Okej. Make a wish. Dobra.
Zobaczmy. Nic jej na razie nie będę zmieniać. Może z jakimś czasem dodam jej nowe stroje. Tylko muszę właśnie poszukać. Tak. Thank you very much. I jesteś młodą dorosłą. A ja specjalnie kupiłam jogę, bo myślę, że w starożytnym Rzymie dbano, więc myślę, że mogła ona by coś takiego robić. A że ona właśnie z tej epoki, że tak powiem, pochodzi, no to dlaczego by nie? Zresztą ona jest taką osobą, która dba o wygląd. Przynajmniej ja ją taką kreuję i mam nadzieję, że mi to wychodzi. I zobaczmy. Dobra, to ty idź sobie spać. O Boże. O Boże, zaczyna się. Nie, już, dobra, idziemy do kuchni. Mam nadzieję, że pójdziesz, czy że możesz tu iść. Możesz, bo ty jesteś chyba niezależny, więc coś zaraz ci weźmiemy. Tak jest. Tutaj jest jakieś kaserole, więc będziesz sobie mógł coś zjeść i w razie czego mamy... Nie, to jest do śmieci. Także w razie czego będziemy mieli to wszystko. Dobra. Zobaczymy, jak się wszyscy obudzą. Okidoki, jeden dzień minął, więc no dobra, parę godzin simowych, więc myślę, że możemy ją postarzyć. Tak, i będzie tym małym dzieckiem. Tak, zobaczmy, jak będzie wyglądać. Mam nadzieję, że będzie miała czarne włosy. <laughs> Myślę, że ona może być taką cichą. Tak, ma czarne! <laughs> Oh my god! Ma czarne, czarne włosy. No, elegancko. I jasne oczy. Już to widzę. Wow! Okej, lecimy do kasa ją przebrać. No i tak się nam mała prezentuje. <laughs> Tak trochę dziwnie wygląda. <laughs> Nie wiem, z jasnymi oczkami, z czarnymi włoskami. Niestety tak trochę hardcore jest, bo ja nie mam kompletnie ubrań dla infantów z tej epoki i chyba jeszcze nie ma. I mam nadzieję, że niedługo, niedługo się pojawią. Tak, a ja będę się żegnać już z wami. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Dzisiaj też dosyć rodzinnie, ale będzie się trochę, myślę, działo. Ta Ta rozgrywka właśnie na tym polega. <laughs> Ale będą dymy. Już mam scenariusz rozpisany, także będą cutscenki. W tym odcinku chyba też będą, jeśli się nie mylę. Także jeszcze raz dziękuję Wam za wszystko. Jeśli Wam się podoba ta seria, to subskrybujcie, komentujcie. Będzie mi bardzo miło na serduszku. Trzymajcie się i do usłyszonka w następnym, co nie? Bye, bye!